We wrześniu byłem w Kędzierzynie Koźlu i mam nadzieję, że to koźle nie zostało zmielone do krwawego burgera, który swój koncept oparł na pomyśle sprzedawania burgerów dostosowanych do twojej grupy krwi. Nie wnikając, ile jest w tym udziału dietetyka, a ile bajeru, siadłem na pobliskich schodkach i spróbowałem, jak to smakuje.
Witam wszystkich w Żarłok TV, gdzie kawałek po kawałeczku pożeram cały świat. A w dzisiejszym odcinku witam Was z Kędzierzyna, z Bloody Burgera. I spróbujmy burgera, który został specjalnie przygotowany pod moją grupę krwi. Każda nazwa, każdy burger to inna grupa krwi. A jaką ja zamówiłem? No problem jest taki, że ja nie pamiętam, jaka jest moja grupa krwi. Więc wziąłem czwórkę z bekonem i z barbecue sosem. No to spróbujmy. Jest wieczór. Nie mam Matiza. Jestem zmęczony. Tak samo jak ten gościu. Ten gościu widać, że robi te burgery, trzaska o tej godzinie. Cały Kędzierzyn Koźle do niego przychodzi i odpowiada na pytanie. Średnio wysmażone czy mocno wysmażone? Tylko ten patyk jest mi niepotrzebny. Idźmy. Słuchajcie, mam ochotę na burgera. Na Bloody Burgera. No jeżeli to jest Bloody Burger, to powinien być też opcja rare. A tutaj doczłapałem się, doryłem się do mojego mięsa. O, z tyłu go wezmę.
Minister zdrowia ostrzega przed oglądaniem Żarłoka na czczo.
Kiszony ogórek. Bułka mocno opieczona. Mocno chrupiąca bułka. Już czuję, że bułka jest to najsłabszy element tego burgera. Soczyste mięso. No, już czuję, że to mięso jest kuźwa dobre. Just look at I soki, wyciekły soki. No to nie jest, powiedziałbym, medium. To nie jest takie medium, jak ja bym chciał, żeby było różowe. Choć jest ciemno, bo jest brązowe, ale to mięso jest soczyste i to mięso, czekajcie, czy ono ma smak mięsa? Jest jakieś takie dziwnie tłuste. To mięso. Kuźwa. Troszkę posolone. No powiedziałbym tak, to nie jest medium. To nie jest średnio. Ale ja gościowi wybaczam. Wybaczam, bo facet ma mocny nawał roboty. Od razu powiedział, że pół godziny trzeba czekać. Kiszony. Nie wiem skąd ten ogórek, ale jest kiszony. Dobry kiszony ogórek. Po prostu. Sos barbecue wziąłem. Kurde, nie pytałem, czy robił go, czy nie robił, ale spróbujmy. Chyba to jest jakiś kupny. Jest dosyć dymny, jest, ale kurde, no. Stopień zmielenia mięsa w maszynce, no to ewidentnie jest dobrze zmielone mięso. Chwali się, że 100% wołowiny. Wszystko mi smakuje. Tylko ta bułka. Ta cholerna bułka. Smakuje tak, jakby facet wszedł do piekarni i kupił bułkę do hamburgerów. No, mogłaby być lepsza. No jest mocno opieczona. No jest pełno tego sezamu jest. Nie mam nic do sezamu. No jest zupełnie bez charakteru, bezsmakowa bułka. Typowo pszenna. Znam taką piekarnię w Krakowie, taką bułkę sprzedają chyba za 90 groszy. No ale powiem wam, że tego burgera z mięsem się je dobrze. Nie wiem, czy jest to kwestia, że no prawie jestem na czczo. Śniadanie jadłem duże. Jest 20. Mięso jeszcze mogłoby być mniej wysmażone. Ale jest już soczyste, pomimo że jest ścięte. No to nie wiem, fajna nazwa, fajny koncept, podoba mi się. Burgery niby przez dietetyka przygotowane do twojej grupy krwi.
W międzyczasie odwiedziłem też niepozorną piekarnię, gdzie zjadłem różne smaczne bułki oraz coś intrygującego, co nazywają kołaczyk czeski za 2,90 z nadzieniem ułożonym w radioaktywny symbol. Nie pamiętam ulicy, na której stała ta cukiernia, ale to małe osiedle w pobliżu placu zabaw, na którym grasuje wielki, zmutowany świerszcz, rodem z filmów science fiction z lat 50., którego zapewne dokarmiali tymi drożdżówkami. Ciast tam nie jadłem, ale bardzo przyzwoite drożdżówki polecam, podobnie jak zobaczenie przesympatycznego graffiti nieopodal tej piekarni. Jak się wychodzi z piekarni, to skręcasz w lewo, prosto cały czas i trafisz na ten mur z malunkami. No tylko najpierw trzeba odnaleźć samą piekarnię, której nazwy nie pamiętam.
Ser. Ser cheddar. No, tutaj troszeczkę, proszę was, kupujcie kuźwa te sery sezonowane. A gdzie ja tutaj w ogóle siadłem? Podłogi i drzwi. Salon podłogi i drzwi. Zapraszamy. Okej, mam nadzieję, że nie wezwiecie tej ochrony Solid, żeby mnie wypieprzyć, bo ja tutaj tylko jem burgera. Ale jest pozytyw. Czy plusy przesłaniają minusy? Jest soczyste. To nie jest suche. 7,5 na 10? Przez tą bułkę. Czerwona cebula, pomidor, chyba zupełnie zbędny. No jest klimat. Ludzie jedzą to w samochodach, na parkingu, a obok widać, że powstaje już lokal stacjonarny. Jeżeli będziecie w Kędzierzynie-Koźle, to nie jeździcie do McDonalda, tylko jedźcie na ulicę Ligonia, zobaczyć kościół, który zainspirował Ridleya Scotta do Blade Runnera. Oczywiście. Żartuję, ale wygląda jak wyjęty kościół z Blade Runnera.
Budowa kościoła Eugène de Mazenod na ulicy Ligonia rozpoczęła się w 1976 roku. Pomimo że został on ukończony dopiero w latach 90., to w 82 został erygowany, czyli zatwierdzony przez biskupa. Czy to przypadek, że właśnie w 82 roku miała premiera filmu Blade Runner Ridleya Scotta? Tak myślę. Ale chyba nie tylko mnie ta budowla przypomina budynki korporacji Tyrell. Niezwykły kościół, który warto zobaczyć nocą samemu na żywo.
Jak się pomodlicie, to na pewno wymodlicie, że wam będzie to smakować. Ale apeluję do właścicieli, zróbcie coś z bułką. Nową bułkę. Najlepsze z całego burgera mięso. Kotlet. Mięso dobrze zmielone. Nie ma żadnych wpadek, jeśli chodzi o smak, soczystość. Czuć wołowina. Ogórek na plus 7,5 na 10. Bardzo dobre. No a Kędzierzyn spoko. Spokojne małe miasteczko. Dobra, bo zaraz zjem papier. <clears throat> Nie zawiodłem się. I to jest mały. Za 19 dałem. Facet nie ma w menu jakichś powydziwianych pozycji. Coś tam z żurawinką, coś tam z barbecue.
A więcej zdjęć z wycieczki do Kędzierzyna na Instagramie ŻTV.
Dzisiejszy odcinek nie sponsoruje Róg Zuk, ale tutaj przystanąłem, żeby zdegustować dla Was. Mam nadzieję, że jak zrobią lokal stacjonarny, to ocena z 7 na 10 skoczy do ósemki. A jeżeli przypracują sosiki, to może być nawet i dziewiątka, ale czy będę jeszcze kiedyś w Kędzierzynie? Koniecznie dajcie mi znać, czy kędzierzyniacy i głodne koźlęta jadły krwawego burgera. Tak więc koniecznie dajcie mi znać, jak wam smakował krwawy burger, bo jak nie, to następnym razem zjem wszystkie koźlęta w Kędzierzynie.
A jeszcze niedaleko piekarni był tajemniczy klub. Ale to już zupełnie inna historia.